Shots fired, kanał taktyczny pierwszy.
Tak.
Uzbrojony.
Północ.
Mobilizujemy SWAT?
Tak, północ po Sancheza.
Czy proponuję, żeby akurat superwizora tutaj przyjęli detektywi?
To jest Sanchez czy FTR?
Wait, Pigpen. Uwaga, przejechał, przejechał.
Widzimy go? Przejechał obok nas Pigpen aktualnie, garaż na Pigpenie.
Przejechał.
Wyjedzie drugą stroną.
Garaże, garaże.
Wyjedzie na Howard Boulevard.
Wjeżdża południe, południe. Lewo.
282 przejmuje superwizora.
East, east, east. Południe, załuki, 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 prawo, prawo.
Zameldujcie proszę.
Jedzie, jedzie,
1070 G, tak?
Proszę.
stożki, stożki.
Tak, 1070G i powiadomcie SWAT.
Summer południe. Summer East.
To jest Sanchez czy FTR w końcu?
Figueroa. To nie Sanchez. Most nad Ganton na Swinnie.
Proszę zachować odstęp ze względu, że pojazd jest uzbrojony.
Załuki Ganton, Bar Sixes. Zatrzymał się. Jestem nad nim, tu zaułek.
Spada coś na ziemi?
Potwierdzam.
Tak?
Prawo, prawo. Nie, nie zsiadał.
Sorry.
Możliwe, że się kontaktował. Jedzie na Willowfield, na Cluckin' Bell.
Zmobilizujcie
Już poszło.
proszę jedną z kamery. Okej, dzięki.
Załuki przejechał przez Anzac, jedzie na południe w stronę El Corona. Washington Street.
Mary miało się przemianować bodajże Silverstream.
Kanały burzowe, wjechał kanały burzowe na ile?
No jesteśmy na Mary. Czekamy na 10-20 i próbujemy dogonić.
Kanały burzowe na Ganton, east, east, east. Jest chyba pod wiaduktem na kanałach burzowych, bo go straciłem z oczu.
Gdzie jest tych kanał burzowy?
Kanał burzowy pod Willowfield. Tam chyba.
W kanałach przy Ganton jej nie widać.
Zgoda na ostrzał?
Potwierdzam, ruszaj się.
Zgoda na ostrzał, jest uzbrojony.
Tak, tak. Cholera.
Odpływa.
Niech Air za nim leci.
Tam go mam.
Dobra, my zablokujemy tą FCR-kę.
Śledźcie go tym airem. Wydajcie mu komunikaty.
Wydaj komunikaty tam. Jesteście bliżej, sierżancie.